Na początek zagadka. Co to jest? Kilka pikseli obok siebie? W zasadzie to tak. Są to jednak wyjątkowe piksele, bo przez długi czas były praktycznie jedynym namacalnym dowodem na istnienie kości rzekomego giganta Bruhathkayosaurus matlei. Dinozaura, który miałby niemal dorównywać wielkością płetwalom błękitnym. No dobrze, poza takimi zdjęciami były jeszcze rysunki tych skamieniałości, ale były jeszcze gorsze od tego. Nic dziwnego, że wielu wątpiło w to, że to zwierzę w ogóle istniało. Stało się swego rodzaju paleontologiczną półlegendą, półprawdą i pół nieprawdą? Jednak w 2022 roku ukazał się artykuł, w którym pojawiły się nowe, zdecydowanie lepsze informacje na jego temat. Czy zatem 70 milionów lat temu po Ziemi stąpał 100-tonowy gigant? Największymi lądowymi zwierzętami w historii Ziemi były bez wątpienia długoszyje dinozaury, czyli zauropody. Który konkretnie? Nie wiadomo. Wśród kandydatów dominują przedstawiciele jednej ich grupy – tytanozaury. Nazwa w końcu zobowiązuje. Należał do nich na przykład argentynozaur. Spośród tych nieco lepiej poznanych dinozaurów, to on wydaje się być najlepszym kandydatem na największego dinozaura, a zarazem największe zwierzę lądowe w historii. Niektóre szacunki wskazywały na długość 40 metrów i masę nawet 100 ton. Dla porównania, dorosłe płetwale błękitne osiągają zwykle długość dwudziestu kilku metrów i masę 80 do 150 ton. Choć są niepewne doniesienia o osobnikach o długości 33 metrów i masie 170 czy nawet 200 ton. W każdym razie według tamtych szacunków argentynozaur masą w zasadzie dorównywałby niektórym płetwalom. Tyle, że późniejsze szacunki nieco go zmniejszyły. Obecnie mówi się o mniej więcej 35 metrach i masie 55 do 75 ton. Są jednak dinozaury, które mogły być jeszcze większe, jednak ich skamieniałości są dużo słabiej poznane. Jednym z nich jest właśnie Bruhathkayosaurus. Jego skamieniałości odkryto w Indiach w skałach formacji Kalamedu, datowanych na późną kredę, czyli na około 70 milionów lat. Został opisany w 1987 roku przez Yadariego i Ayyasamiego. Nie mam pewności, że tak czyta się te nazwiska. A jego nazwa oznacza jaszczur o wielkim ciele. Jak się zaraz okaże, nazwa bardzo trafna. Według autorów znalezione kości miały obejmować kość udową, kość piszczelową, kość promieniową oraz część kręgu ogona. Odkrywcy zaliczyli go do dinozaurów drapieżnych, czyli do teropodów. Później jednak mówiono o nim jako o zauropodzie, a to przez rozmiar. Kości te były ogromne.
Kość piszczelowa mierzyła podobno 2 metry długości. Sama ta liczba może niewiele mówi, więc porównajmy sobie ją z innymi dinozaurami. Najpierw porównajmy do dużych teropodów, do których początkowo go zaliczono. Kość piszczelowa jednego z największych, jak nie największego ich przedstawiciela, tyranozaura, ma długość nieco ponad 120 cm. Zatem można by założyć, że Bruhathkayosaurus zrekonstruowany jako teropod byłby gdzieś tak prawie dwa razy dłuższy od innych wielkich teropodów. Szacunki mówią konkretnie o niemal 20 metrach długości. A co jeśli porównamy piszczel Bruhathkayosaurus do zauropodów? Domniemana kość piszczelowa wspomnianego wcześniej Argentynozaura miała 155 cm długości, czyli była dużo mniejsza od kości indyjskiego olbrzyma. Dlaczego jednak powiedziałem domniemana? O tym troszkę później. Tak czy siak, dwumetrowa kość promieniowa to coś niespotykanego u żadnego z dinozaurów poza Bruhathkayosaurus. Zatem dlaczego to Argentynozaur, a nie Bruhathkayosaurus uważany jest za takiego najpewniejszego kandydata na największego dinozaura? Otóż jak sami dobrze widzieliście na początku, z indyjskim zauropodem są pewne drobne problemy. A raczej gigantyczne, równie wielkie co samo zwierzę. Przez długi czas jedynymi dowodami na istnienie tych skamieniałości były opis jego odkrywców, te tragicznej jakości zdjęcia i te rysunki. Jak dobrze widać, niewiele tu widać. Gdyby ktoś nie wiedział, że są na nich uwiecznione kości, to by nie wiedział, że są na nich uwiecznione kości. Nie mówiąc już o uzyskaniu jakichś szczegółów anatomicznych, a to te są najważniejsze. Bez nich trudno potwierdzić, czy kość uznana przez odkrywców za kość promieniową faktycznie nią jest. Tym bardziej niemożliwe jest stwierdzenie cech diagnostycznych, czyli takich, które pozwoliłyby na odróżnienie tego rodzaju od innych rodzajów zwierząt. Jako że takich zwierząt nie można odróżnić od innych, to gatunki bez cech diagnostycznych nie są uznawane za poprawne nazwy naukowe, a za nomen dubium, czyli za nazwę wątpliwą. I Bruhathkayosaurus jest właśnie nazwą wątpliwą, mającą niewielką wartość naukową. Tylko dlaczego nie można by jeszcze raz zbadać tych kości? Zrobić nowe zdjęcia, dokładniejsze pomiary? Otóż według odkrywców kości rozpadły się. Do tej kwestii jeszcze powrócimy przy omawianiu najnowszych informacji o tym gigancie, jednak przejdźmy sobie przez to wszystko po kolei.
Jako że Bruhathkayosaurus jest niediagnostyczny, a jego skamieniałości obecnie nie istnieją, to zainteresowanie nim w artykułach naukowych było bardzo niewielkie. Jednak przez swe rozmiary pobudzał wyobraźnię ludzi, to też w takich mniej oficjalnych miejscach toczyły się różne dyskusje na jego temat. Szczególnie istotne miały miejsce na DML-u, czyli na stronie Dinosaur Mailing List. Była to strona, gdzie paleontolodzy ze sobą dyskutowali na różne tematy. Była, bo obecnie nie działa, jednak dawne dyskusje można prześledzić dzięki Internet Archive. To chyba właśnie z DML-a pochodzi informacja o tym, że Sankar Chatterjee, tu ponownie nie wiem, czy tak czyta się to nazwisko, zasugerował, że Bruhathkayosaurus to szkielet zauropoda, nie teropoda. Ktoś inny zaproponował zaś, że kości Bruhathkayosaurus nie są kośćmi ani zauropoda, ani teropoda, ani w ogóle nie są kośćmi, a jedynie skamieniałym pniem drzewa. Tak się składa, że w skałach formacji Kalamedu jest całkiem sporo skamieniałego drewna, zaś kości jest stosunkowo niewiele, więc byłoby to jeszcze bardziej prawdopodobne. Nie byłby to zresztą pierwszy taki przypadek, co by daleko nie szukać. W 1941 roku opisano odkrytą na terenie Polski, w województwie lubelskim, rzekomą żuchwę zauropoda nazwanego Succinodon. Jak się jednak okazało, był to tylko skamieniały kawałek drewna wydrążony przez małże. Z Bruhathkayosaurus miałoby być nieco podobnie, z tą różnicą, że w tym przypadku nawet nie potrzeba byłoby małży. Ktoś inny zauważył jednak, że nie zostały odkryte tylko walcowate kości, jak kość piszczelowa, ale też bardziej nieregularne, jak kości miednicy. Dlatego hipoteza o drewnie miałaby być według tej osoby nieco mniej prawdopodobna. Pojawiały się też wątpliwości co do tego, czy, zakładając, że faktycznie to były kości, poprawnie zidentyfikowano kość promieniową. Pojawiła się bowiem sugestia, że może to być kość strzałkowa, co też mogłoby wpłynąć na szacowane rozmiary. No właśnie, rozmiary. Jak wielkie było to zwierzę? Jeśli istniało? Przez długi czas nie było żadnych oficjalnie opublikowanych szacunków. Te, które były, pojawiały się głównie w internecie, jak na przykład na wspomnianym wcześniej DML-u. I wynikało z nich, że to był gigant. Pierwsze szacunki mówiły o zwierzęciu mierzącym 44 metry długości i ważącym nawet 220 ton. Więcej niż największy płetwal błękitny. Szybko jednak stwierdzono, że są to rozmiary przeszacowane. Nieco późniejsze wskazywały więc na nieco mniejsze rozmiary. Ale najpierw zastanówmy się, w jaki w ogóle sposób robi się takie szacunki w oparciu o tak nieliczny materiał.
Wygląda to w ten sposób, że porównuje się długości znanych kości takiego Bruhathkayosaurus z kośćmi lepiej poznanych, bardziej kompletnych gatunków. Nasz bohater szczególnie często porównywany był ze wspomnianym Argentynozaurem, a dokładniej z jego kością promieniową. Kość promieniowa Bruhathkayosaurus mierzyła 2 metry długości, zaś argentyńskiego tytanozaura zaledwie 155 cm. Bruhathkayosaurus miałby więc o 29% dłuższą kość promieniową. Na tej podstawie jeden z badaczy wyliczył, że zakładając masę argentynozaura na wynoszącą 80 ton, indyjski zauropod osiągałby masę około 126 ton. Problem w porównaniach argentynozaura z Bruhathkayosaurus jest jednak taki, że rzekoma kość promieniowa tego pierwszego okazała się być tak naprawdę uszkodzoną kością strzałkową. Zatem ten wcześniejszy wynik może być nieadekwatny. Przy czym dla kości piszczelowej Bruhathkayosaurus były takie same, jak nawet nie większe wątpliwości. Sugerowano, że może być to faktycznie kość piszczelowa, ale także mogła to być uszkodzona kość strzałkowa lub udowa. Jeśli byłaby to kość strzałkowa, to proporcje między argentynozaurem i Bruhathkayosaurus pozostałyby takie same. I tak na przykład bazując na porównaniu rzekomych obu strzałek, Molina, Perez i Larramendi oszacowali Bruhathkayosaurus na 37 metrów długości i 95 ton masy. Przy czym ich szacunki argentynozaura to 35 metrów i 75 ton. Ale gdy Gregory Paul uznał kość Bruhathkayosaurus za kość udową, to sytuacja się znacząco zmieniła. Otóż w takim wypadku długość kości udowej Bruhathkayosaurus byłaby pośrednia między dwoma argentyńskimi tytanozaurami, Dreadnoughtus i Futalognkosaurus. Były to wielkie zauropody, jednak mniejsze od argentynozaura, bo miały masę przekraczającą nieco 30 ton. Dodatkowo kość biodrowa Bruhathkayosaurus była wręcz nieco mniejsza od kości biodrowej Dreadnoughtus. Czyli według Paula, o ile Bruhathkayosaurus istniał, to był dużym, ale nie gigantycznym zauropodem, zdecydowanie mniejszym od argentynozaura. Ale to w wypadku, jeśli ta kość Bruhathkayosaurus to kość udowa. Czy tak rzeczywiście było i czy to zwierzę w ogóle istniało? I tu wreszcie przechodzimy do artykułu z 2022 roku. Otóż Saurabh Pal oraz jeden z autorów pierwotnej pracy o Bruhathkayosaurus, Krishnan Ayyasami, opublikowali artykuł o skamieniałościach zauropodów z formacji Kallamedu. A rzeczami, które wywołały najwięcej szumu wokół tej pracy, są te dwa zdjęcia. Tak, dobrze widzicie. Po 35 latach opublikowano nowe, dużo lepsze zdjęcia kości Bruhathkayosaurus. Nadal nie są one idealne, ale już przynajmniej cokolwiek na nich widać. A precyzyjniej mówiąc, widać na nich tą domniemaną kość piszczelową.
Na pierwszym zdjęciu jest ona wciąż w otaczającej ją skale, tak jak na zdjęciach z 1987 roku, na drugim jednak jest ona umieszczona w kukle gipsowej i wydobyta. Kukła gipsowa to taka otoczka z gipsu nakładana na skamieniałość jeszcze przed wydobyciem, chroni ona okaz przed uszkodzeniem podczas transportu. To skoro okaz był wydobyty, to dlaczego teraz nie istnieje? Otóż jak opisują to autorzy tej pracy, kości w tamtym miejscu są zwykle bardzo kruche. Warunki tam są bardzo niesprzyjające. Są to Indie, więc występują naprzemiennie potężne deszcze monsunowe i upalne pory suche. Takie warunki bardzo sprzyjają erozji skał. I niestety kości Bruhathkayosaurus były na tyle uszkodzone, że nie przetrwały transportu. Przynajmniej jednak zachowały się te zdjęcia. To zbyt mało, by Bruhathkayosaurus stał się ważnym diagnostycznym rodzajem, można już jednak dopatrzyć się pewnych szczegółów anatomicznych. Tak na przykład tutaj jest grzebień, a tu dwa kłykcie, które są charakterystyczne dla kości promieniowej. Zatem najwyraźniej mamy potwierdzenie, że jest to kość promieniowa. Dodatkowo ten grzebień jest dość niewielki, co jest spotykane u zauropodów, a nie u teropodów, które ten wyrostek mają raczej duży. Tym samym mamy już faktycznie potwierdzenie przynależności do zauropodów. Jest też potwierdzenie wielkości tej kości, co prawda nie ma tu profesjonalnej skali, jest jednak młotek, który ma długość około 40 cm. Zwrócono też uwagę na kość biodrową. Tak jak wspomniałem, była ona nieco mniejsza od tej u Dreadnoughtus, z kolei kość promieniowa była dużo większa. Ta dysproporcja sprawiła, że Paul i Ayyasami uznali, że należała najpewniej do innego osobnika, być może nawet do innego gatunku, co byłoby wsparte przez ich obserwacje dotyczące budowy kości. Co prawda nie ma jej nowych zdjęć, jednak w oparciu o te stare da się tam jakoś zauważyć, że ta część kości w miejscu, w którym łączyłaby się ona z kością kulszową, jest taka skierowana do tyłu piętka. U zauropodów jej nie było, obecna była jednak u teropodów. Zatem według tych badaczy kość biodrowa nie należała do Bruhathkayosaurus, a do jakiegoś teropoda. A w zasadzie na odwrót, bo okazem typowym Bruhathkayosaurus jest właśnie kość biodrowa. Czyli ta nazwa odnosi się tak w szczególności do tej kości. Skoro więc pozostałe kości nie należały do tego samego rodzaju co kość biodrowa, to znaczy, że kości zauropoda, jak ta kość promieniowa, należą do nienazwanego zauropoda. Więc, choć autorzy artykułu nie wspomnieli nic o tym, to jednak z zasad nazewnictwa wychodziłoby na to, że jeśli wnioski z badania są słuszne, to Bruhathkayosaurus faktycznie byłby jakimś dużym teropodem.
Jak dużym? Jego kość biodrowa miała 120 cm długości, czyli była zbliżona wielkością do tej u tyranozaura. Zatem z pewnością był to jeden z większych teropodów. Skąd jednak możemy mieć pewność, że nie było to skamieniałe drewno? Cóż, być może stuprocentowej pewności nigdy nie będziemy mieć, jednak Pal i Ayyasami przytaczają inne odkrycie z formacji Kalamedu. Już w 1862 roku jeden badacz doniósł o znalezieniu tam kości zauropodów. Kolejne odkrycie przypadły na rok 1929. Tych kości nie wydobyto, bo były zbyt kruche. Podobnie do Bruhathkayosaurus. Mamy jednak pomiary ich długości i rysunki. Na ich podstawie Pal i Ayyasami uznali, że jedna z kości długich miała 175 lub 182 cm długości. Te różnice wynikają z tego, czy założono, że jest to kość strzałkowa, czy kość udowa. Jeśli ta kość była kością strzałkową o długości około 175 cm, to była trochę mniejsza od wielkich południowoamerykańskich zauropodów, takich jak bliski krewny Argentynozaura, Patagotitan. Jeśli zaś była to długa na 182 cm kość udowa, to byłaby większa od tych wielkich zauropodów. Zatem wydaje się, że w późnej kredzie Indie faktycznie były przemierzane przez jakieś wielkie zauropody. Czy faktycznie wielkością mogły dorównywać płetwalom, osiągając masę około 100 ton? Tego akurat obecnie nie da się stwierdzić. Z pewnością jednak największe dinozaury były prawdziwymi olbrzymami. W końcu 70 ton oszacowane dla Argentynozaura to nie mało. A nadal są kandydaci na dinozaury jeszcze większe od niego, od choćby Amphicoelias fragilimus, czy obecnie raczej Mraapunisaurus fragilimus. Historia badań nad nim jest dość podobna do tej u Bruhathkayosaurus. Jego kości też się nie zachowały, choć z drugiej strony zachował się rysunek z dużą liczbą szczegółów. Są też tropy pozostawione przez nieznane nam ogromne zauropody. Jeśli oglądaliście Prehistoric Planet, to być może pamiętacie dinozaura określonego jako Mongolian Titan, zauropoda ważącego 70 ton. Choć czytając o mongolskich dinozaurach nie natraficie na informacji o żadnym tak wielkim gatunku, to jednak nie jest to wymysł scenarzystów. Oparty jest on o trop odkryty w Mongolii, który mierzył metr długości, musiał być więc pozostawiony przez dużego, ważącego kilkadziesiąt ton zauropoda. A to nawet nie jest największy znany trop. Jest nim ten ślad odkryty w Australii, który mierzy 1,5 metra, a jego właściciel być może przekraczał masę 70 ton.
Być może więc skamieniałość największego dinozaura wcale nie będzie gigantyczną kością, a ogromnym tropem. Nie byłoby to zresztą nic dziwnego. W zapisie kopalnym dużo łatwiej zachowują się tropy niż kości. Tutaj ponownie nie trzeba daleko szukać. W Polsce mamy stosunkowo niewiele kości dinozaurów, za to mnóstwo ich skamieniałych tropów, szczególnie tych z początków ich panowania na Ziemi. W dodatku niektóre z nich, jak ten okaz z Sołtykowa, musiały być pozostawione przez największe dinozaury swoich czasów. W tym przypadku przez jednego z największych teropodów swoich czasów. Więcej o tym opowiadałem jednak w odcinku o polskich dinozaurach, który możecie zobaczyć tutaj. Natomiast w tym odcinku to będzie na tyle.